Dzień dobry moi drodzy, witamy Was na kanale moto for fun M Z Team. Jak wiecie, niedawno zakupiłem Junaka M dziesięć, który miał być gwiazdą em, naszego zlotu moto for fun M Z Team, aczkolwiek gwiazdą zlotu był Andrzej, a nie Junak. A Junak e, cały zlot przestał tam oto w tym tutaj. E, co to jest kotłownia, tak?
Pomieszczenie socjalne.
No właśnie, tak się z naszymi chłopcami organizuje zloty. Aczkolwiek kolega Romek przyjechał na Junaku, więc zlotowicze mogli obejrzeć jak i usłyszeć, jak Junak chodzi. Natomiast Andrzejek stwierdził, że Junaka odpali.
Czekaj, bo zobaczymy ile. Nie bój.
Tylko nie, nie przeli, nie przeli, jak to mówi Wojtek, nie przeli. Dałeś do końca? Nie jest kluczyk. O właśnie. I boję się, że zalałeś. I tak się dziwię, Karolku, że on go jeszcze nie kupił.
Na razie przy, przy, przymierza się, przymierza.
Je, jemu tak się przy... przymierza się.
On wczoraj jeździł, przedwczoraj jeździł, dzisiaj od rana jeździ. Można go do stajni wprowadzić.
Zostaw go na wolnych! O! Andrzejku, to co, przelew?
<laughs> Nie, ja oryginała szukam, mówię.
Na gotówkę?
<laughs> Ja ci mówiłem, że szukam oryginała. Ładny zobaczek, zobacz. Pali, jeździ.
Zobacz, w miarę, w miarę ładne tutaj szparunki, bo ci powiem szczerze, że no wiedziałem, że jest malowany, bo oczywiście, wiesz, pojechałem kupić tą S H L-kę Gazelę. No i tutaj e, kolega Krzysiu, jak dobrze pamiętam, mówi, wiesz co, ja mam jeszcze Junaka. Aha, to kawał maszyny jest. I kolega Krzysiu mówi, wiesz co, ja mam jeszcze Junaka na sprzedaż.
Jest.
No i mówię, dobra, no to pokaż pan, nie? No i tak, wiesz, pokazuje mi tego Junaka, on patrzę na niego, no mówię, no dosyć zacny, bo tak, wiesz, zazwyczaj wszystkie te Junaki, wiesz, jak są pomalowane. Nie dość, że ponaklejane szparunki, to jeszcze, wiesz, te, te malowidła to są takie, wiesz, jakie, nie? A tutaj za, i te malowanie jest w miarę okej.
No i wygląda dosyć przyzwoicie. Oczywiście za chwileczkę pójdzie na serwisik do Wojtka, bo tutaj trochę jest problem z luzem na przednim zawieszeniu. Wojtuś musi tu nam podregulować, dokręcić. Mówiłeś, że podobno sprzęgło się lekko ślizga.
Sprzęg, o, i odprężnik powiem ci, że nie działa chyba wcale.
Okej, czyli, czyli Wojtuś będzie miał trochę... Kurde, wykasuje mnie.
Które, no, zarobi, zarobi. Chce na swoim jest, to musi zarobić trochę, nie?
Wykasuje mnie, no. No, no. Karolku, co tak nic nie mówisz? Ty coś wczoraj tego? Na, na, na tym zlocie, czy jeszcze dzisiaj tego?
Wczoraj tego było mocno, nie?
Nie, no wczoraj na zlocie było grzecznie.
Grzecznie?
Piwko, piwko, orężatka i do domku.
A czemu masz takie podkrężone oczy?
Bo nie spałem w nocy.
Nie pokażę palca, co zrobił.
Pilnowałem, pilnowałem tu Junaka całą noc.
Nie pokażę palca, co zrobił go.
Aha. <laughs> Andrzejku, jak zlot, jak zlot, jak zlot.
Czy ja ci wyglądam? Dobrze wyszło, nie?
Dobrze?
Wszyscy wyjechali, wszyscy wrócili, cali zdrowi. Pojedli, popili i pojechali do domu.
No i dobrze.
Orężady oczywiście, nie?
No, <laughs> to...
Tylko. Co niektórzy, co te, ci zostali niedobitki, to wyglądają tak, jak wyglądają.
Jestem ciekawy, jak wygląda Wojtek.
I, a Wojtek to już jest monter.
Wojtek już na giełdzie chodzi.
Ale, ale ja to będę widział, bo mu za chwilę to mam zetkę odwożę, wiesz, do niego.
A jak go weźmiesz?
Spokojnie, ja to jakoś załaduję. Nie dość, że wezmę M Z-kę, wezmę Junaka, bo muszę mu go na serwis, bo moja kolejka, wiesz o tym, nie?
No.
No właśnie.
Ja jeszcze masz wojskową?
To jeszcze swojego czołga muszę tam między nie wpakować.
O nie, no właśnie mówię rzeczy.
Dam radę.
Jeszcze masz czołga, nie?
Andrzejku, ja tu pakuję, jak dobrze idzie, pięć M Z-ek.
Tak, ale rozkręcasz. <laughs> Oszukujesz. Nie wejdą. Kufry ci odwalą wszystko, nie?
Ale ja tak je mądrze spakuję, że wejdę.
Chyba że jedno tył, drugi przód, tak.
Nie zakładam przez to, po co masz nowego Simpsona przegrać, nie?
Na mijankę, na mijankę.
Na mijankę. To się zgodzę, ale tak inaczej nie, nie wejdą.
Opowiadaj mi o tym Junaku jeszcze też.
No junak ładny, zacny. Pójdzie.
Ja jestem ciekawy, bo tak, plan jest taki, zarejestrować to na zabytek, bo nie ma dokumentów, z- zrobić serwis u Wojtka i potem e, pojechać z nim gdzieś na zlot.
Zobaczymy. Tak jest, junak. To tak, no coś.
I może po wakacjach wystawić go na sprzedaż. Zobaczymy, jak się będzie.
Jakąś, jakąś, wle, jakąś wlepkę chwycić ze zlotu.
<laughs> No, wlepkę ze zlotu, a jak nie, to sobie Moto for Funa przykleimy. <laughs>
<laughs> Ale no junaka, motoworfan.
No i, słuchaj, jakby nie było, na zlocie był. No, a, a że w kotłowni?
Tak, to się... <laughs> Proszę w kotłowni.
Przestał nieodpalany,
To...
Co nie, jak przyjechali pierwsi zlotowicze, to go jeszcze odpalałeś. I, i wczoraj rano, no tak, odpalałeś go, no.
Tak, odpalany był, no jak nie?
Więc, więc pierwsi, którzy przyjechali, mogli go obejrzeć na żywo.
No mówię.
Re,
a później tylko w telewizji.
Jest, jest.
reszta tylko w kotłowni. <laughs>
Jest kawał silnika, powiem ci, nie? Prawda, że...
Ale masz takie, nie?
Słuchaj.
Mam silnik, mam, ale silnik tą perełkę.
I jakby nie patrzeć, nie? No to mój nie ma puszki pod cylindrem.
<laughs> Nie, człowieku, daj spokój.
Nie, no jest spoko. Wojtuś zrobi. Wojtuś wszystko zrobi. Wojtuś jest magik.
Teraz ma czas.
O, tutaj wiesz, silnik był remontowany. Tam, tam poprzedni właściciel mówił, że to zrobili w miarę, w miarę. Ale oczywiście wiadomo, trzeba to przejrzeć po swojemu. Na to mamy Wojtka, żeby takie rzeczy nam tutaj robił. Mam nadzieję, że maszyna będzie śmigać. Pojadę na jakiś jeden zlot.
Bo wiesz też dobrze, że szukam oryginału, jednak gdzieś tam, e, gdzieś tam malowany, no nie tego, ale no, no nie powiem, że jak zobaczyłem go tak na żywo, mimo tego, że jest po renowacji, zrobił na mnie fajne wrażenie i te siedzenie ładnie obszyte, to jest taki, wiesz, dopieścić i myślę, że ktoś się będzie z niego cieszył. A może pojedzie z nami w przyszłorocznym zlocie?
No.
Czy jeszcze w tym roku będziemy robić, Karolku, jakiś zlot?
No nie wiem, możemy się pokusić, ale...
Wakacyjne dobicie.
Wakacyjne tak w środku, w środku, w środku wakacji.
Takie dwudniowe.
O, tak, dwudniowe.
Dwudniowe. Za ile to jest miejsca na namioty, patrz.
Góry, góry, Mazury.
Nie góry, tu, tu, zobacz.
Okolice, lasy, jeziora.
<laughs> Ty, aby góry i Mazury. <laughs> Ty masz tam jakiś, jakiś interes do załatwienia?
Jakaś żwirownia może?
Kochankę.
W górach?
<laughs> Kochankę?
O, kochanka.
Ci żona do kochankę.
On szuka kochanki.
Andrzejku, co? Pakujemy?
Pakujemy co? Pakujemy, no co zrobimy.
Złotej karty nie uruchamiasz.
Nie.
Cholercia. A tak na cię.
Oryginał. Na, sam nagadałeś mi głupot oryginała i że tej wartości to, to,
Nie, no oryginał to oryginał, wiesz. Sam, sam wiesz, że ja też szukam w oryginale. Jak się trafi, to, to będziemy się bić. Będą dwie złote karty.
to da więcej.
Ja mam srebrną na razie.
Nie no wiesz. O, dziadek rzucił, zobacz, na nogę.
Dziadek Józek to jest gość. Panie Józku, jak wczorajszy zlot? Pasuje wszystko elegancko?
Pasuje, fajnie było.
Słyszałem, że pan na koniec, yy, znaczy słyszałem, <laughs> widziałem na żywo, że pan piosenki śpiewał, tam dzieweczka do, dzieweczka do laseczka, głęboka studzienka, coś tego.
A, trochę.
Było, we...
Bo jednego było za dużo. <laughs>
<laughs> Było wesoło. To co, pozdrowi pan widzów na koniec i lecimy.
Tak jest. Pozdrawiam wszystkich widzów i zapraszam na rajd Koguta.
O, i to jest gość. Andrzejku, ale ta Wojtusia maszyna chodzi.
Chodzi, chodzi.
Tylko Wojtuś nie zna chodzi i trzeba mu ją odwieźć.
No Wojtuś, wiesz, wczoraj impreza była.
Sej, on, on podobno na podtlenku gazotu chodzi.
No, pa, tylko że szkoda, że wczoraj wszystko wypalił, nie? Zobacz, w tym kufrze, zobacz.
Nie, to jest, o, to jest, jak to się mówi, nos, tak? Podtlenek azotu. <laughs> A tu co jest?
O kur...
O, panie!
Panie, tu trochę, tu trochę przejebał trochę.
Panie! O, panie! <laughs> Ojej, ojeju. Ty!
Nasz, na, nasz stały Wojtuś.
A gdzieś jeszcze ta bańka taka dwulitrowa czy trzylitrowa została od kolegi Darka.
To jest, to kaka.
Ale to bierzesz na ten, rezerwujesz to.
Zabieram mu to, bo on nie będzie pracował.
No, a motory nie poczekają.
Nie poczekają, Trze trzeba robić.
A, ale co, co jak co, ale chodzi mu ten statek dobrze.
Ładnie, ładnie, no. Widziałeś.
O kurwa, to ma trzy góry.
Zobacz. Zapierdala, że mu wskazówkę urwało.
No to jest dzik. To jest, to jest dzik.
Zobacz. Jak zapierdala. Wskazówkę mu urwało.
Nie, chodzi maszyna. Tylko te...
Ale powiedzieć mu, co jest w tych kufrach, czy...
Nie, ja nie wiem, po co on te butelki ze sobą wozi.
Aha, to tak. <laughs>
Ej, na benzynę, na benzynę dziadek mówi.
No nie mówię, to jest podtlenek gazotu.
Dziadek mówi, benzynę będzie mówił, zapach mu braku, to benzynę naleje i będzie jeździł.
Oj, wesoło, wesoło.
No co zrobić?
Gaźnik jest zatkany.
Oj, ci powiem, Karol, że chyba na serwis trzeba dać do Wojtka.
Gaźnik zatkany. Dyszka się przytkała i...
<laughs> Mówiłem!
Słuchaj, Andrzejku, tak to jest, jak się chce. Nie daje zarobić mechanikowi, tylko samemu grzebie po garażach.
Tak.
Zobacz.
Zamiast...
U mechanika, u siebie w garażu.
Zamiast... Zamiast strugać meble, nie, to patrz, za mechanika bierze, bierze się.
Jeszcze mój tak, boi się sam jechać, to dziadka Józka puści.
Dziadka musi. On nie może dzisiaj jeździć. <laughs> To dobrze to wiesz.
Dalej jedziemy.
Podobno cię wczoraj na C P nie, znaczy wczoraj, dzisiaj cię szukali.
A tam głupoty, opo głupoty opowiada.
Tylko się nie zgub.
Na zimnym daję mu. O, tu też jest sprzęgło, zobacz. To samo co moja.
No bij, bij do mnie, nie? Bramę otwórz. Ej, pilot jest w Audi, otwórz bramę. Nie, otwarta jest.
Ale mu to kopci!
Kopci. No, diesla nalał.
Ojejciu.
O N.
O N, dobra. Lecimy pakować resztę. Słuchajcie, moi drodzy, jak wam ktoś powie, że się nie da, to ja wam mówię, że się da. Zobaczcie, tam upchnęliśmy czołga z tymi moimi wielkimi kuframi. Tu jedzie Junak, tu jedzie Wojtka maszyna i wszystko weszło do Opla Vivaro. No. Także panie Andrzeju, da się. A dzień dobry, panie Wojtku.
Cześć.
Pan podobno po zlocie wczoraj?
No super było.
Frekwencja dopisała?
Dopisała, elegancko.
Wszy- wszyscy dojechali?
Bardzo mi się podobało. Wszyscy dojechali.
Tylko ja pytam, czemu ja musiałem ci motocykl przywieźć na pacę?
Bo padało.
Ty wiesz, że Karol jeszcze do piątej rano.
No Karol to jest Karol. Ja kulturalnie z małżonką do domu, grzecznie.
To co?
A że był deszcz, no to trzeba było motocykl zostawić.
Musiałem trochę pozabezpieczać, żeby wiesz, do przodu, do tyłu nie poleciało.
Nie wyleciała, bardzo ładnie.
Andrzej mówi, nie załadujesz. Ja mówię, Andrzej, <laughs> no.
Kto jak nie kto, ale ty, to byś jeszcze jedną tu włożył.
Myślę, że tak.
Ty jesteś bystry w tych rzeczach.
Myślę, że tak. Słuchaj, jakby nie było, nie?
Elegancko.
Sprawdź sobie, co jest tu, bo tu jest podtlenek gazotu.
Aha.
Ale to, ale to musisz otwierać już.
<laughs> <laughs> <laughs>
A widziałeś coś w środku? Ale sprawdź coś w środku.
Gdzie, tu czy tu?
No to...
No patrzyłem.
No to otwórz.
Aha, o kur... To penisy. Ja myślę, że pełne.
Ej, wiesz jak to było, nie?
<laughs> O, to nieładnie, to nieładnie, to nieładnie.
Dobrze, że jest, szkoda, że puste. No i cię załatwili.
Ja myślałem, że pełne. To kurwy jebane. I tu puste, to popitki nawet dali. <laughs>
Wiesz, kogo to był pomysł?
Korkigo, kurwa.
Nie. Koła, koła gospodyń wiejskich.
Karol? Kar... Aha. <laughs> Dziękuję im, bo super robotę zrobiły. Bardzo fajnie. Junak to jest junak, jednak to jest kurwa.
Panie Wojtku, pan jako taki stary junakowiec,
O, junakowiec są.
widzę, że się tu przymiarka jest dobra.
Ładnie, ładnie. I junaczki są piękne motocykle.
Już go dzisiaj rano Andrzejek testował.
No i bardzo ładnie.
Maszyna chodzi. Trochę będziesz miał roboty, bo tak, przodek jest do zrobienia.
Coś tam się pobawi.
Wiesz, że troszeczkę nim buja. No silnik trzeba tam do sprzęgła zobaczyć, bo się delikatnie ślizga.
No.
No tak wiesz, kosmetyka, nie? Tej tylnej stópki może by trzeba poszukać, bo jest taka nieoryginalna, mówiłeś.
No. Nie wiem, czy nie wiem nawet, ale...
Troszeczkę, troszeczkę rzeczy na pewno będzie trzeba tutaj dopieścić.
Ale ładny jest, ładny.
To ile? Trzy dni? Cztery dni?
<laughs>
Tydzień max.
Dwie godziny. Jak tam Andrzej mówi, dwie godziny.
Dwie godziny? I porobione.
I porobione, porobione.
No i dobrze. O, a jeszcze mówisz ten automat stopu, nie?
No, to to nie, to to wek musi, bo to do szpeci.
Linka mówi, że gdzieś pod spodem ma iść.
No ta, od, od tego, nie, to nie tu.
No, ja tam wiesz, na, na M Z-kach to ci mogę powiedzieć, gdzie co powinno iść, a na Junakach to się tam nie znam.
No. No to tam.
Ale co myślisz, nie wygląda źle.
Nie, lakier ogólnie ładny jest. No tutaj to wiadomo, ta rama troszeczkę ten kolor przedobrzyli.
No ale to wiadomo, no. No malowanie piecowe tak zwane.
Ta piecowe, tylko podejrzewam, że wiesz, ktoś zrobił w lakierze i nieraz jak tak dobieram, że to się wychodzi, jak lakieru dobieram, to wychodzi grafit z tego, a nie czarny, bo jakby był czarny, półmat i by był czarniutki, nie?
Co ja to tak ba... No, no, bardzo mocno to widać, jak jest bardzo mocne słońce.
No. No.
Ale tak ci powiem, że no nie jest, nie jest źle, lakier jest w miarę ładny.
Nie, nie, lakier to ładny, no. Nie, źle nie wygląda, no widać to tak jak się...
Plan jest taki, zrobić, doprowadzić do jezdności, yy, przejechać się na jeden, dwa zloty może i wystawić na sprzedaż.
I obserwować. I zobaczymy. No i gitara. I myślę, że będzie ok.
Nie? I teraz myślę, że będziemy coraz więcej tak robić. Kupić w miarę ładną bazę, doprowadzić do jezdności i wystawić. Tak, żeby może nasi widzowie to kupią, może ktoś z ogłoszenia, a żeby po prostu pojazd był fajny.
Może. Może Andrzej?
<laughs> Andrzej nie, bo on oryginał.
Nie? No to dobrze.
A żeby pojazd był fajny, sprawił frajdę nam przez chwilę, żebyś ty się mógł trochę pocieszyć tym, przejechać, żebyśmy mieli co nagrywać też, bo już nam się pomysły powoli kończą.
Trzeba się pocieszyć. O! No właśnie.
My, trzeba by jakiś e, efekt e, kobiecy wprowadzić do naszego teamu.
Damy radę.
<laughs> Słuchajcie, moi drodzy, Wojtuś to jest magik. Pogrzebał dwadzieścia sekund przy Junaku. Podregulował obroty. A, prawie. I już maszyna pięknie cyka. Nie ma jak to stary fachura junakowiec. Zobaczcie, jak pięknie zeszedł z obrotów. Panie Wojtku, to pięćset się należy. Ale ci powiem, jak zejdzie z obrotów, coś pięknego.
No.
Widzisz, Andrzejku, jak to się robi? Jak jest odpowiednia boba, to motor idzie prosto na podnośnik. Ostatnie testy mechanika przed wjazdem na garaż. Oj, tu już właśnie Andrzejowi powiedziałem, że jak jest odpowiednia boba, to się wjeżdża na podnośnik bez kolejki. Tylko żeby mi tyle nie stał, co ten ruski, nie? Ile on tam już stoi? Dwa lata? Coś?
Nie, dwa lata będzie w listopadzie.
W listopadzie dwa lata będzie. Ale słuchajcie, silnik jest już prawie gotowy.
Ale do...
Tylko wrzucić to w ramę.
Jeszcze skrzynia.
A jeszcze skrzynia. O, pań.
Ta skrzynia jest w maku.
Czyli rok jak nic.
Nie, do lipca będzie chodził. W lipcu odjazd.
Aha. Ci powiem, że pięknie się, pięknie się prezentuje na tym podnośniku.
Teoretycznie. No. Nie, lakier to jest ładny, ci powiem, wiesz?
Słuchajcie, moi drodzy, Wojtek już tutaj nam wykonał oględziny Junaka. Już mniej więcej wiemy, co musimy poprawić, co musimy wymienić. Silnik był remontowany prawdopodobnie kilka lat temu. No i to widać, bo, bo są tam jakieś uszczelki. E, widać po prostu, że ten remont był, także silnik do, doprowadzimy do sprawności, delikatnie tam nam sprzęgiełko ciągnie. Tutaj Wojtuś się nam od strony mechanicznej tym zajmie. Według słów poprzedniego właściciela maszyna przyjechała do nas z Niemiec. E, tutaj kilka lat temu przeszła w Polsce renowację. Fajną rzeczą jest to, że zachowała się tutaj oryginalna tabliczka znamionowa.
Aczkolwiek motocykl jest z sześćdziesiątego drugiego roku i teraz powiecie, no dobra, ta tabliczka powinna być tam przy kierownicy, no bo te tabliczki były troszeczkę później stosowane. Natomiast w tym Junaku w Niemczech był wymieniany silnik. Jest to silnik z roku tam prawdopodobnie sześćdziesiątego czwartego. No i na tej tabliczce tutaj zamontowanej jest właśnie uzupełniony ten numer silnika właśnie z tego silnika. Tak więc e, można powiedzieć, że silnik był przełożony, ale jest to po prostu na tabliczce znamionowej udokumentowane. Mnie osobiście oczywiście to nie przeszkadza, bo silnik jest rzeczą wymienną. Jakby my mamy fajnie, Wojtuś, w M Z-kach, że te, te silniki po prostu nie są na tabliczkach umieszczane i wtedy jest święty spokój.
A, tego nie ma i...
Natomiast no, w naszych polskich motocyklach, czy tam w Junakach, czy w W S-kach, w W M-kach, no jednak, czy w moim Dudku nieszczęsnym, znaczy szczęsnym, ale <laughs> wiesz, że e, zarejestrowałem tego Dudka, także no, także jest na białych, <laughs> no, także jest na białych tablicach.
No to zajebiście.
E, I właśnie, szukamy cały czas boczków do Dudka. Jak będzie ktoś miał gdzieś boczki oryginalne do W S K Dudek, jak najbardziej jestem bardzo chętny do zakupu. Dawajcie znać. No, także moi drodzy, historia taka. Wrzucamy Junaka, Wojtuś doprowadza go do, mechanicznie do fajnego stanu. Próbujemy go uruchomić, rejestrujemy go na pojazd zabytkowy, bo nie posiada on dokumentów. No i jak już zarejestrujemy, chcemy się nim przejechać na zlot, a potem, a potem zobaczymy, gdzie trafi Junak, czy do kogoś z Was, czy zostanie u mnie na dłuższą chwilę. Chociaż powiem Wam uczciwie, że gdyby mi się taka ładna sztuka trafiła jak ta w takim oryginalnym stanie, no to bym sobie ją zostawił, bo ten Junak, ten dźwięk tego silnika już bardzo dawno za mną chodzi. No i powiem Wam uczciwie, że sam poluję na taką sztukę, a Wojtuś najgorsze jest to, że poluje nas dwóch, czyli ja i Andrzej. Andrzej ma złotą kartę, ja mam dopiero srebrną. <laughs> Ale nie ma się...
Pieniądze to nie wszystko!
Tak.
Teraz znaleźć taką sztukę.
Ale wiesz ostatnio jak Andrzej mówi, nie? Pieniądze to nie wszystko. Ale wszystko bez pieniędzy to?
No. No już nie będziemy kończyć.
No, jak w tym filmie. <laughs> Także moi drodzy, z tego miejsca e, żegnamy się z garażu Wojtka. Przenosimy się jeszcze na chwilę do Andrzeja, bo on tam coś ma jeszcze do powiedzenia na temat naszego zlotu, który się odbył niedawno. Słuchajcie, bo szykujemy się do podziękowania. Andrzej wybrał sobie miejsce tutaj przy motorach. Karol nie chce być na podziękowaniach, bo mówi, że yy, nie, nie, nie wygląda ładnie.
Nie wygląda ładnie.
Ten piesek wygląda trochę ładniej.
Dobrze.
Słuchajcie, moi drodzy, bardzo chcieliśmy podziękować wszystkim, wszystkim, którzy wzięli udział w naszym pierwszym zlocie. E, Andrzej ma dla Was niespodziankę, szykujemy drugi zlot.
No, zobaczymy kiedy jeszcze. <laughs> Wszystko w planach jest. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, nic nie obiecujemy, zobaczymy. Pierwszy zlot się udał, bardzo fajny. Wszyscy wyjechali, wrócili. Szczęśliwi, myśli zadowoleni. Nawet z Gdańska przyjechali.
No, na, właśnie naj, najbardziej serdecznie chcieliśmy pozdrowić Piotrka i Jolę z Gdańska.
Piotrka z Gdańska.
E, przyjechali z chłopakami, z, z dzieciakami, no nie dzieciakami, bo już, bo już z dorosłym osiemnastolatkiem, osiemnaście miał, osiemnaście, no.
Że znajdzie osiemnaście miał? Czy... Tak, tak.
E, I pojechali z nami w rajdzie, także, także
Naprawdę szacunek wielki, nie? Tyle kilometrów przyjechali, żeby Zdasz zobaczyć i z nami przejechać.
no cztery. I kolega, kolega z Gliwic, który przyjechał też, Simpsonka przywiózł.
Też z Simpsonem. Tak, bardzo ładnie, no.
E, tutaj koledzy z Jarocina, którzy przyjechali C Z-kami, z Gostynia przyjechali, z Gostynia chyba, W S K-ami. No było naprawdę multum ludzi tutaj, naszych znajomych też, którzy przyjechali z okolic, którzy mają jakieś tam motocykle zabytkowe, albo takie starsze motocykle, jakieś tam wirażki, jamaszki, dragstary, takie starsze, wszyscy ładnie pojechaliśmy.
Tak, naprawdę, że
Chyba trzydzieści pięć motocykli, jak dobrze policzyłem, było. No z czego większa połowa, znaczy nie ma większej połowy, z czego no powiedzmy sześćdziesiąt procent było motocykli zabytkowych, W S, W S-ek, M Z-ek, Junak, o, kolegę Romka pozdrawiamy.
tak. Jawy, Jonaczek. No, a kolega od Komarka?
Aha, no, Sebastian chyba, nie?
Sebastian, tak, Sebastian.
Sebastian.
Naprawdę szacunek, że się odważył komareczkiem jechać, nie?
Także, no i prawie, prawie wyjechał przed nami może z godzinę, a prawie równo przyjechał, nie?
Tak, dojechał, no, na, na metę, nie?
No. Co prawda z powrotem wrócił na pacę, bo już mu się pedałować nie chciało. <laughs> Ale no i tak duży szacunek, że w ogóle się podjął, pojechał, był tam z nami i
Tak, tak, tak. I warto się przejechać, bo no, coś zwiedził, zobaczył, jak to wygląda, nie?
o to się właśnie rozchodzi.
Poznał nowych ludzi.
O to się właśnie rozchodzi. W muzeum oczywiście na wszystkich zrobiło e, gigantyczne wrażenie. Jest tam bardzo dużo eksponatów. E, też serdecznie dziękujemy Tomkowi, Heniowi, Kamilowi, że po prostu byli, przyjęli nas i...
I Piotrkowi.
E, Piotr, o, Piotrusia jeszcze pozdrawiam właśnie, bo Piotruś Mechanik też, też z nami tam przebywał, e, był.
Też właśnie
Przejechał się M Z-ką, co też mogliście widzieć we filmie już pewnie.
na filmiku.
Albo będziecie widzieć, zobaczymy, który film pójdzie pierwszy. Także moi drodzy, jeszcze raz serdecznie Wam dziękujemy.
I do zobaczenia.
dwadzieścia sekund musisz trzymać.
Weź ty tam.
Będzie na zakończenie filmu.
Jest dobrze, jest.
Ładnie, Bula.
A tak, moi drodzy, wygląda się po zlocie <laughs> moto for fun M Z Team.
Taka imprezka, taka imprezka do dzisiaj mi się odbija.
Ale <laughs> jak to było wczoraj? Znaczy, nawet dzisiaj to było.
Głowa musi boleć. Po takich imprezach głowa musi boleć.
Pierwsza i nie ostatnia, prawdopodobnie.
Ale myślę, że na drugiej, że głowa nie będzie boleć. To pierwszy tak człowiek nie wiedział, jak się zachować i źle się zachował.
Geppetto, ty musisz już. Ty jak Wojtek, ty musisz.
I co Wojtka obrażasz?
Nie, ja nie mówię, że...
Nawet go nie ma, go obrażasz.
Ja się z Wojtkiem dobiorą tak dwa sępy. Czeku. Wychaliby nawet nie ocet.
Dobra, Andrzejku, i tym oto optymistycznym akcentem zakończmy ten odcinek, bo, bo zrobiło się już na pograniczu sąsiadów, a to nie są koledzy, to są sąsiedzi, także, <laughs> także dziękujemy za obecność, trzymajcie się, pozdrawiamy.